Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale kontynuujemy serię związaną z chemią warsztatową, w której omawiam produkty, które stosujemy w naszym serwisie do pielęgnacji samochodów, czyszczenia oraz prac związanych z serwisem i naprawą aut. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować rozcieńczalnik chlorokauczukowy. Najczęściej w serwisie wykorzystujemy takie większe opakowania, jakie tutaj widzicie, czyli pięciolitrowe, gdzie taki rozcieńczalnik chlorokauczukowy znajduje u nas zastosowanie. Między innymi w momentach, kiedy musimy na przykład pozbyć się jakichś naklejek na samochodzie. Na pewno kojarzycie reklamę, folię reklamową, którą są często oklejane auta służbowe. To w momencie, kiedy takie auto do nas trafia i, i ma zostać przygotowane do, do sprzedaży, to też tak, taki, takimi zleceniami się zajmowaliśmy. Nie jest to jakoś strasznie często, ale, ale kiedy trafia do nas klient, no to faktycznie mamy jakąś wiedzę w tym zakresie, więc możemy się tym zająć. Także rozcieńczalnik chlorokauczukowy jest w tym zakresie świetnym pomocnikiem. Pół biedy, kiedy ta, ta folia była eksploatowana z, zgodnie z założeniami producenta. Natomiast gorzej, kiedy mamy folię już po okresie gwarancji, wtedy bardzo często klej odchodzi od folii, zostaje nam na lakierze i trzeba go w jakiś rozsądny sposób e, usunąć. I właśnie rozcieńczalnik chlorokauczukowy w tym nam pomaga. Ja bodajże na YouTubie już kilka lat temu wrzuciłem Wam taki materiał z usuwania folii z takiego poflotowego samochodu, gdzie ta folia już była spękana po dobre kilka <laughs> lat po okresie gwarancji. Także no tam się strasznie namęczyliśmy przy tym samochodzie, no ale dzięki temu udało się zdobyć doświadczenie, no już późniejsze, późniejsze zlecenia udało się <laughs> lepiej wycenić, bo na tamtym zleceniu na pewno nie, nie zarobiliśmy, a strasznie się napracowaliśmy. Także to jest jedno z takich podstawowych, ale dodatkowo czyszczenie narzędzi jako zmywacz do lakieru.
Tutaj bardzo ważna kwestia, cokolwiek robicie takim rozcieńczalnikiem chlorokauczukowym, to pamiętajcie o tym, że jeżeli, i tutaj mogę Wam podpowiedzieć z doświadczenia, wszystko zależy też od samego rozcieńczalnika i od lakieru, ponieważ są lakiery bardziej wrażliwe na działanie rozcieńczalnika i takie rozcieńczalniki, które są silniejsze i takie, których skuteczność jest niższa. I w zależności od lakieru, no musicie tą chemię dobrą po prostu wybrać. Ja tutaj akurat podałem Wam Laksola, ale tych producentów jest kilka. Z tego co pamiętam, to jeszcze zawsze mamy na warsztacie bańkę z firmy Dragon. Także one się troszeczkę różnią składem i sposobem działania. I no to już trzeba konkretnie testować na, na aucie, na którym będziecie to robić. Także zaczynacie w takim miejscu, w którym nawet jeśli uszkodzicie lakier, no to nie będzie to jakoś mm, strasznie wyglądało. No i jeżeli jest ok po wykonaniu próby, no to wtedy przechodzicie, już pracujecie na tych mm, dużych powierzchniach. Mm, no i tyle. Jeżeli chodzi o czyszczenie narzędzi, no to też trzeba to robić z głową, no bo niektóre narzędzia można uszkodzić. Mam tu na myśli oryginalne zabezpieczenie. Inne po prostu są dużo bardziej wytrzymałe. Natomiast sam, sam rozcieńczalnik bardzo dobry i no nie da się go tak naprawdę zastąpić jakąś inną chemią. Oczywiście do zrywania naklejek można wykorzystać jakąś chemię specjalistyczną, no ale nie będzie ona kosztowała trzydzieści złotych za pięć litrów, a podejrzewam, że jej głównym składem jest właśnie rozcieńczalnik chlorokauczukowy. Także tyle ode mnie odnośnie tego produktu. Jeśli jesteś zainteresowany takimi materiałami, to jest playlista, umieszczam ją w opisie tego materiału. I jeżeli trafiłeś po raz pierwszy na ten kanał, to zachęcam Cię do odwiedzenia dwóch playlist. Pierwsza playlista dotyczy możliwości sprawdzenia auta przed zakupem, w dużym skrócie jego, sprawdzenia jego historii, przebiegu. Mamy tam kilkadziesiąt merytorycznych materiałów z podziałem na kraje oraz konkretne marki. I druga playlista dotyczy dekoderów fabrycznych V I N.
na podstawie których jesteś w stanie ustalić kod silnika, skrzyni biegów, wyposażenie, kod lakieru, z którym auto opuściło fabrykę, i jest ta usługa darmowa dla subskrybentów naszego kanału. Także zachęcam do subskrypcji, bo wydaje mi się, że się opłaca. Oprócz wartościowej wiedzy dostajesz również możliwość dekodowania numeru V I N, a w przyszłości kolejne usługi, które niebawem pojawią się i o których będziemy na tym kanale informowali. Także im więcej nas na tym kanale, tym możemy Ci więcej zaoferować w zakresie działania tego kanału. Także w tym momencie bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do pozostawienia lajka. Napisz o swoich doświadczeniach z właśnie roz, roz, <laughs> przepraszam, rozcieńczalnikiem chlorokauczukowym lub jakąś inną chemią, która ma podobne działanie. Bardzo chętnie czytam zawsze takie merytoryczne komentarze i łapkuję pod nimi. Pozdrawiam, cześć.